Rozdział drugi. Podróż i zwiedzanie.
Viaje y turismo.
Podróż.
El viaje.
Miał pan dobrą podróż?
¿Ha tenido un buen viaje?
Gdzie mogę kupić bilety?
¿Dónde puedo comprar los billetes?
Ile kosztuje bilet dzienny, tygodniowy?
¿Cuánto cuesta un billete de un día, semanal?
Poproszę rozkład jazdy autobusów.
Un folleto con los horarios de autobuses, por favor.
Czym mogę dojechać do hotelu Magna?
¿Qué puedo coger para ir al Hotel Magna?
Jak długo trwa podróż?
¿Cuánto dura el viaje?
Czy są zniżki dla studentów?
¿Hay descuentos para estudiantes?
Poproszę o pana, pani paszport.
Su pasaporte, por favor.
Ma pani przesiadkę w Alicante.
Tiene que hacer transbordo en Alicante.
O której godzinie odjeżdża następny?
¿A qué hora sale el siguiente?
Jak długo zamierza pan zostać w Hiszpanii?
¿Cuánto tiempo piensa quedarse en España?
Chcę zwiedzić Madryt i Toledo.
Quisiera visitar Madrid y Toledo.
Przyjechałem na wakacje.
Estoy aquí de vacaciones.
Przyjechałem służbowo na kilka dni.
He venido de negocios por unos días.
Za to musi pan zapłacić cło.
Por esto tiene que pagar la aduana.
Nie mam nic do oclenia.
No tengo nada que declarar.
Przepraszam, może nas pan podwieźć do najbliższej stacji benzynowej?
Perdone, ¿nos puede llevar a la gasolinera más próxima, por favor?
Dziękuję za podwiezienie.
Gracias por traerme.
Pociąg.
El tren.
Poproszę jeden bilet powrotny do Saragossy.
Un billete de ida y vuelta para Zaragoza, por favor.
Spóźniłem się na pociąg.
He llegado tarde al tren.
Czy z tego peronu odchodzi pociąg do Bilbao?
¿Es de este andén el tren para Bilbao?
Pociąg do... Przez.
El tren para... por.
Czy to miejsce jest wolne?
Perdón, ¿está libre este sitio?
Samolot.
El avión.
Chciałbym potwierdzić mój lot do...
Quisiera confirmar mi vuelo para...
Przepraszam, gdzie jest odprawa bagażowa?
Perdone, ¿dónde se factura el equipaje?
Chciałabym zgłosić utratę bagażu.
Quisiera hacer una reclamación por la pérdida de equipaje.
Ile ma pan walizek?
¿Cuántas maletas tiene?
Brakuje mi jednej walizki.
Me falta una maleta.
Proszę, to pańska karta pokładowa.
Por favor, su tarjeta de embarque.
Ma pani 5 kilogramów nadbagażu.
Tiene 5 kilos de sobrepeso.
Poproszę miejsce przy oknie.
Una plaza de ventanilla, por favor.
Samolot jest opóźniony o 30 minut.
El avión lleva un retraso de 30 minutos.
Prosimy pasażerów lotu numer 323 do Acapulco o skierowanie się do wyjścia numer 7.
Los pasajeros del vuelo número 323 para Acapulco, por favor diríjanse a la puerta número 7.
O której lądujemy?
¿A qué hora aterrizamos?
Gdzie jest stewardesa?
¿Dónde está la azafata, por favor?
Samochód.
El coche.
Poproszę do pełna.
Lleno, por favor.
Chciałbym wynająć samochód na tydzień.
Quisiera alquilar un coche para una semana.
Poproszę pełne ubezpieczenie.
Un seguro a todo riesgo, por favor.
Droga główna.
La carretera principal.
Którędy dojadę do...
¿Cómo puedo llegar a?
Trzeba zjechać z autostrady pierwszym zjazdem na Tarragonę.
Hay que salir de la autopista en la primera salida para Tarragona.
Czy ta autostrada jest płatna?
¿Es una autopista de pago?
Jedzie pan cały czas prosto aż do granicy.
Va todo recto hasta la frontera.
Autobus, metro.
El autobús, el metro.
Jaki autobus jedzie do...
¿Qué autobús va para?
Gdzie jest przystanek autobusowy?
¿Dónde está la parada de autobús?
Trzeba jechać metrem do stacji Diagonal.